Hej, hej, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi kochani, zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania na dzień szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Wybieram kartę Tarota oraz kartę wyroczni. Karty wyroczni zawsze, moi kochani, podkreślają ważność głównej karty. One tak naprawdę mówią nam, na co bardziej zwracać uwagę. Ok, no to zobaczmy sobie, co chcą powiedzieć karty na dzień szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku dla wszystkich. Co nas wiedzie, co prowadzi? Jaka jest główna karta? Jaka jest główna energia tego dnia dla wszystkich? Zobaczymy sobie, moi drodzy. Mhm. O, ja już wiem, słuchajcie. Jest to tak naprawdę dzień pod znakiem cesarzowej. Jest to dzień, by cieszyć się z wszystkiego, tak? Po-, posiadacie w tym dniu twórcze pomysły, wprowadzacie te twórcze pomysły do waszego życia, odradzają się pewne rzeczy, które gdzieś w waszym sercu i w waszym umyśle zalegały, słuchajcie, tak? Wejdziecie tak naprawdę w wasze działanie, które już gdzieś wcześniej rozpoczęło się, tak? Być może w waszym umyśle, być może już podjęliście pewne kroki. Jest to fantastyczny czas, jest to fantastyczny dzień, ponieważ te podjęte kroki właśnie w konkretnym celu mają duże szanse powodzenia, słuchajcie, tak? Tak naprawdę jest to dzień wdrażania nowych planów, nowych koncepcji, um, pewnych wyjazdów, pewny, pewnego otwierania się na nowe, zdobywania nowego, um, wprowadzania do nowego, słuchajcie. W pracy karta mówi o znacznej poprawie finansowej, o sukcesie, słuchajcie, o podwyżce, być może o jakimś awansie, o satysfakcji z tej pracy, o satysfakcji z tych kroków, które podejmujecie do tego, by mm, ożywić wasze życie, by zdobyć wasz cel, by osiągnąć to, co chcecie. Fantastyczny czas na zdobywanie samego siebie. W uczuciach karta mówi na powodzeniu, na rozwoju, na zgodzie, na mm, symbolizacji odrodzenia dla niektórych, na harmonii, na radości, na spełnieniu, na zadowoleniu, na takim dobrobycie miłości. Radą jest, byście czerpali radość z tego, co daje wam życie, co daje wam świat, byście cieszyli się tak naprawdę wszystkim, co posiadacie, posiadacie bardzo wiele, byście pozwolili sobie, moi drodzy, na to, by otworzyć się na, na wasze szczęście, by otworzyć się na waszą drogę, by otworzyć się na mm, odbieranie dobrobytu.
By otworzyć się po prostu na odbieranie dobrobytu, by nie blokować samego siebie, słuchajcie, tak? Jest to dzień zadowolenia, dzień obfitości materialnej, dzień narodzenia nowego pomysłu, narodzenia nowej idei, dzień um, miłości, dzień świadomości, słuchajcie, dzień um, świadomych kroków do zdobywania dobrobytu, do zadowolenia, do spełnienia, do oczekiwania nawet przed samym sobą tego, co tak naprawdę chcecie, słuchajcie. Macie dzień po prostu wartościowy na to, by wasze pomysły, projekty, twórcze dążenia zdobyte zostały przez was, byście otrzymali to, co jest wam po prostu pisane, byście pozwolili sobie na otwarcie się na to, co tak naprawdę chcecie. Macie to wszystko, jesteście namacalnym objawieniem, że w waszej podświadomości urodziło się to, co naprawdę chcecie mieć, że wy sami dążycie do tego, co chcecie. Otwierajcie się i zdobywajcie. Zobaczymy zaraz, moi kochani, co chcą powiedzieć karty dopowiadające do głównej karty na dzień szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Dla wszystkich. Co ta karta chce powiedzieć? Dla wszystkich. O, już Wam pokażę. Czekajcie, chwycę tylko. Ok. A więc tak, jest to dom. Słuchajcie, jest to dzień stabilizacji wewnętrznej, um, wewnętrznej takiej stabilizacji, tak? Harmonii, materializmu. Um, czujecie, że w tym dniu wszystko, co robicie, jest zidealizowane dla Was. Wy posiadacie wewnętrznie, moi drodzy, teraz mówię wewnętrznie, um, ten dom szczęścia. Wy wiecie, że to, co robicie, jest fantastyczne, macie swoje miejsce, gdzie czujecie się stabilnie. Moi drodzy, życzę Wam, by ten dzień właśnie został spełniony, by to, co chcecie osiągnąć, udało Wam się osiągnąć, by to, co chcecie mieć, udało Wam się mieć. Wchodźcie, moi drodzy, na to wszystko i osiągajcie swoje szczęście. Pozdrawiam!